Dlaczego bliźnięta nigdy nie są naprawdę zagubione, nawet gdy ich umysł płynie w tysiącu różnych kierunków? Istnieje coś, czego większość ludzi nie widzi, ale każda dusza bliźniąt głęboko odczuwa. To nie przypadek, że w najtrudniejszych chwilach, gdy myśli wirują jak tornado, a decyzje wydają się niemożliwe, pojawia się klarowność. Nagłe zrozumienie. To nie szczęście, to nie przypadek. To obecność czegoś większego, niewidzialnej ochrony, która prowadzi każdą ciekawską duszę urodzoną pod znakiem bliźniąt. Istnieją trzej aniołowie, którzy czuwają nad tym znakiem z powodu, o którym mało kto wie. Nie pojawiają się przypadkowo. Działają szybko, inteligentnie, w momentach, gdy bliźnięta potrzebują jasności umysłu, gdy ich słowa muszą uzdrawiać, gdy stają na rozdrożach życia. Wiele bliźniąt już czuło tę obecność. W idealnym słowie, które przyszło w odpowiednim momencie, w synchroniczności, która zmieniła wszystko, w zdolności do dostrzegania połączeń, których inni nie widzą. Jeśli jesteś bliźniakami lub kochasz kogoś spod tego znaku, to wideo odsłoni przed tobą prawdę, której szukałeś. Kim są ci trzej aniołowie? Jak działają? I dlaczego właśnie bliźnięta potrzebują tej wyjątkowej ochrony? Zostań ze mną. Otwórz swój umysł na tę wiedzę. A jeśli poczujesz, że te słowa rezonują z czymś głębokim w tobie, zostaw mi znak, like, komentarz, subskrypcję. To więcej niż gesty. To potwierdzenie, że nie jesteś sam w swojej nieustającej podróży przez idee, słowa i nieskończone możliwości. Bliźnięta są znakiem powietrza i Merkurego. Ich umysł porusza się z prędkością światła, łącząc idee, które wydają się nie mieć ze sobą nic wspólnego. To znak, który widzi wszystkie strony, wszystkie perspektywy, wszystkie możliwości. Dla bliźniąt świat nie jest czarno-biały, jest kalejdoskopem niuansów. Ta mentalna żywość nie jest przypadkowa. Bliźnięta zostały stworzone jako komunikatorzy, łączniki, tłumacze między światami. Ich umysł jest mostem między ludźmi, ideami, konceptami. Potrafią rozmawiać z kimkolwiek o czymkolwiek, bo ich ciekawość nie zna granic. Ale ta wielość umysłu niesie ze sobą wyzwanie, bo bliźnięta nie tylko myślą szybko, myślą o wszystkim jednocześnie. Jedna myśl prowadzi do drugiej, ta do kolejnej i nagle znajdują się w labiryncie możliwości, nie wiedząc, którą ścieżką iść. Ta sama ciekawość, która jest ich darem, może stać się ich przekleństwem, gdy prowadzi do rozproszenia, niezdecydowania, uczucia, że są wszędzie i nigdzie jednocześnie. Nie każda dusza jest prowadzona w ten sam sposób. Niektóre potrzebują stabilności, inne emocjonalnej głębi, ale bliźnięta potrzebują czegoś więcej. Potrzebują opiekunów, którzy rozumieją szybkość ich umysłu, którzy chronią ich dar komunikacji, którzy przypominają im, że wielość nie jest chaosem, ale bogactwem.
Istnieje coś, czego świat materialny nie widzi. Aniołowie nie przychodzą tylko wtedy, gdy wołamy o pomoc. Przychodzą, gdy nasza dusza jest zbyt ruchliwa, by znaleźć spokój bez przewodnika. I bliźnięta, ze swoją nieskończoną ciekawością, genialnym umysłem i zdolnością do łączenia ludzi poprzez słowa, mają trzech niewidzialnych strażników, którzy nigdy nie opuszczają ich drogi. Gabriel nie przychodzi cicho. Przychodzi w błysku inspiracji, w nagłym zrozumieniu, w słowie, które nagle wszystko wyjaśnia. Dla bliźniąt Gabriel jest tym, który rozjaśnia mgłę mentalną i pokazuje ścieżkę poprzez jasność. Gabriel jest aniołem komunikacji, tym samym Gabrielem, który obwieszczał narodziny, który przynosił wiadomości, który był głosem boskiego objawienia. I dla bliźniąt, znaku rządzonego przez Merkurego, boga komunikacji, Gabriel jest najważniejszym przewodnikiem. Jak Gabriel się objawia? Przez słowa. Bliźnięta żyją poprzez słowa. Mówią je, piszą je, myślą w nich. Słowa nie są tylko narzędziem komunikacji dla bliźniąt. Są sposobem rozumienia świata. Kiedy potrafią nazwać coś słowami, zaczynają to rozumieć. Kiedy mogą o czymś rozmawiać, zaczynają to przetwarzać. I Gabriel jest strażnikiem tej mocy. Chroni zdolność bliźniąt do wyrażania siebie, do przekładania myśli na słowa, do dzielenia się swoją wewnętrzną wizją ze światem. Ale robi coś więcej. Daje im właściwe słowa we właściwym czasie. Ile razy w życiu bliźniąt dokładne słowo przyszło do nich w idealnym momencie? Ile razy powiedzieli coś, co zmieniło czyjeś życie, nawet nie zdając sobie z tego sprawy? Ile razy ich umiejętność wyrażania myśli pomogła komuś zrozumieć coś, z czym zmagał się latami? To nie przypadek. To Gabriel, który działa przez ich słowa, który czyni bliźnięta nie tylko komunikatorami, ale uzdrowicielami poprzez język. Bo właściwe słowo we właściwym czasie może uratować życie, może zmienić perspektywę, może otworzyć drzwi, które wydawały się zamknięte na zawsze. Gabriel chroni także bliźnięta przed czymś, co często ich dotyka, przed byciem źle zrozumianym. Bo bliźnięta myślą tak szybko, że czasem ich słowa wyprzedzają ich intencje. Mówią coś, nie mając złych zamiarów, a ktoś to źle interpretuje. Próbują wyjaśnić, a sprawa się komplikuje. Chcą pomóc poprzez słowa, a kończą raniąc. I wtedy Gabriel staje się łagodzącą siłą. Pomaga bliźniętom zwolnić wystarczająco, by pomyśleć, zanim przemówią. Pomaga im znaleźć słowa, które nie tylko wyrażają prawdę, ale robią to z empatią. Pomaga im zrozumieć, że komunikacja to nie tylko przekazywanie informacji, to także tworzenie połączenia. Gabriel objawia się także przez synchroniczność. Bliźnięta częściej niż jakikolwiek inny znak doświadczają dziwnych zbiegów okoliczności. Myślą o kimś i ta osoba dzwoni. Potrzebują informacji i książka spada z półki dokładnie na właściwej stronie. Zadają pytanie i odpowiedź przychodzi z radia, reklamy, przypadkowej rozmowy.
To nie przypadek. To Gabriel, który komunikuje się przez rzeczywistość, który pokazuje bliźniętom, że wszechświat odpowiada na ich pytania, jeśli tylko zwracają uwagę, że znaki są wszędzie, jeśli tylko mają oczy, by je zobaczyć. Ale Gabriel chroni także przed ciemną stroną daru bliźniąt, przed tendencją do nadmiernej analizy, bo umysł bliźniąt nigdy nie przestaje pracować. Analizuje, porównuje, kwestionuje, ponownie analizuje. I czasem ta analiza prowadzi do paraliżu, do niemożności podjęcia decyzji, bo każda opcja ma za i przeciw, do niemożności działania, bo myślenie nigdy nie kończy się. Gabriel mówi, czasem musisz przestać myśleć i zacząć działać. Czasem odpowiedź nie przyjdzie poprzez analizę, ale poprzez doświadczenie. Czasem musisz zaufać temu, co czujesz, nie tylko temu, co myślisz. To trudna lekcja dla bliźniąt, bo ufają swojemu umysłowi bardziej niż czemukolwiek innemu. Ale Gabriel przypomina, umysł jest narzędziem, nie panem. Czasem musisz pozwolić sercu prowadzić, a umysłowi podążać. Gabriel chroni także dar ciekawości bliźniąt. W świecie, który każe ludziom specjalizować się, koncentrować, wybierać jedną drogę. Bliźnięta są wszędzie. Interesują się tysiącem różnych rzeczy. Chcą nauczyć się wszystkiego. Chcą doświadczyć każdej możliwości. I świat często mówi, że to problem, że są powierzchowni, że nigdy nie skupiają się wystarczająco długo, że muszą wybrać jedną rzecz i trzymać się jej. Ale Gabriel wie lepiej. Gabriel wie, że szerokość wiedzy bliźniąt jest ich siłą, że ich zdolność do łączenia pozornie niepowiązanych konceptów prowadzi do innowacji, że ich ciekawość jest tym, co popycha ludzkość naprzód. Gabriel chroni tę ciekawość przed osądem. Przypomina bliźniętom, że nie muszą być jak wszyscy inni, że ich wielowymiarowy umysł jest darem, nie problemem, że świat potrzebuje ludzi, którzy widzą połączenia między wszystkim. Są momenty w życiu bliźniąt, gdy ich umysł jest tak przeciążony informacjami, że potrzebują ciszy, potrzebują przestrzeni, w której mogą przestać myśleć, analizować, przetwarzać. I wtedy Gabriel tworzy tę przestrzeń. Przynosi momenty klarowności w chaosie, momenty, gdy wszystko nagle ma sens, gdy wszystkie kawałki układanki znajdują swoje miejsce. Gabriel objawia się także przez pisanie. Wielu bliźniąt znajduje swój głos nie w mówieniu, ale w pisaniu, bo pisanie daje im czas, którego mówienie nie daje. Pozwala im uporządkować myśli, wybrać właściwe słowa, wyrazić się w sposób, który naprawdę oddaje to, co mają na myśli. I Gabriel inspiruje to pisanie. Prowadzi ich rękę, gdy nie wiedzą, co napisać dalej. Przynosi słowa, które były ukryte w podświadomości. Czyni proces pisania formą modlitwy, sposobem łączenia się z czymś większym niż oni sami. Ile razy bliźnięta siadały do pisania, nie wiedząc, co powiedzieć, a słowa po prostu płynęły. Ile razy spojrzały na to, co napisały i pomyślały, skąd to przyszło? To był Gabriel.
działający przez ich umysł, ich ręce, ich słowa. Gabriel także chroni bliźnięta w podróży, bo bliźnięta muszą się ruszać. Nie mogą zostać w jednym miejscu zbyt długo. Potrzebują nowych doświadczeń, nowych ludzi, nowych perspektyw. I Gabriel otwiera drzwi do tych doświadczeń. Tworzy synchronizacje, które prowadzą ich dokładnie tam, gdzie muszą być. Ale umiejętność komunikacji i jasność umysłu to tylko część historii bliźniąt, bo są momenty, gdy życie wymaga adaptacji, elastyczności, zdolności do bycia w dwóch miejscach jednocześnie. I wtedy pojawia się drugi anioł. Jeśli Gabriel jest głosem, to Sandalfon jest mostem. Aniołem, który rozumie dualną naturę bliźniąt, ich zdolność do bycia dwoma osobami jednocześnie, do życia w wielu światach naraz. Sandalfon jest bliźniaczą duszą Metatrona i to jest idealne odbicie dla bliźniąt. Znaku bliźniąt, znaku dwoistości. Sandalfon jest aniołem, który łączy niebo i ziemię, duchowe i materialne, to i tamto. Dla bliźniąt, które żyją w ciągłej dualności, Sandalfon jest przewodnikiem, który pokazuje, że nie muszą wybierać, że mogą być wszystkim naraz, że ich wielowarstwowa natura nie jest problemem do rozwiązania, ale tajemnicą do obchodzenia. Bliźnięta są często oskarżane o bycie dwulicowymi. Ale to nieprawdziwe zrozumienie ich natury. Bliźnięta nie są fałszywe, są kompleksowe. Nie udają, adaptują się. Nie kłamią. Widzą wiele prawd jednocześnie. Z jednym przyjacielem są jedną wersją siebie, z innym inną. W pracy są kimś innym niż w domu. I to nie jest nieszczerość. To jest zdolność do dostosowania się do każdej sytuacji, do bycia tym, czego inni potrzebują, do płynięcia z każdą energią. Sandalfon chroni tej zdolności. Przypomina bliźniętom, że ich elastyczność jest darem, że w świecie, który staje się coraz bardziej złożony, zdolność do adaptacji jest kluczem do przetrwania, że mogą być wszystkim, nie tracąc siebie. Sandalfon objawia się przez synchronizację między różnymi częściami życia bliźniąt, kiedy to, czego nauczyli się w jednej dziedzinie, nagle staje się przydatne w zupełnie innej, kiedy ludzie z różnych światów ich życia spotykają się i tworzą coś nowego, kiedy wszystkie kawałki ich wielowymiarowego życia zaczynają tworzyć większy obraz. Bo prawda jest taka, życie bliźniąt nigdy nie jest proste, nigdy nie jest liniowe, zawsze jest wiele rzeczy dziejących się jednocześnie, wiele projektów, wiele relacji, wiele zainteresowań. I czasem może to wyglądać na chaos, ale Sandalfon pokazuje, że to nie chaos, to symfonia. Sandalfon także chroni przed czymś, co często atakuje bliźnięta, przed poczuciem, że muszą wybrać. Świat każe im wybrać jedną karierę, jednego partnera, jedno zainteresowanie, jedną tożsamość.
Ale Sandalfon mówi: nie. Możesz być wieloma rzeczami naraz. Możesz mieć wiele talentów, wiele pasji, wiele ścieżek. Twoja dualność nie jest problemem, jest twoją supersiłą. To radykalna prawda dla bliźniąt, bo całe życie mówiono im, że są zbyt rozproszeni, że muszą zdecydować się, że nie mogą być dobrzy we wszystkim. Ale Sandalfon pokazuje, że mogą, że ich wielokierunkowa natura pozwala im widzieć możliwości, których inni nie widzą. Sandalfon objawia się także przez zdolność bliźniąt do łączenia ludzi. Bliźnięta znają wszystkich. Mają przyjaciół z każdej sfery życia. Potrafią rozmawiać z prezesem i bezdomnym z taką samą łatwością. I często są tymi, którzy przedstawiają ludzi sobie nawzajem, tworząc połączenia, które zmieniają życie. To nie przypadek. To Sandalfon, który działa przez ich naturalną zdolność do bycia mostem, który używa ich sieci społecznych do tworzenia synchronizacji, które zmieniają świat w małych, ale znaczących sposobach. Sandalfon chroni także przed ciemną stroną dualności, przed uczuciem bycia rozszarpanym, bo czasem bliźnięta czują, że są w zbyt wielu miejscach jednocześnie, że każda część ich życia ciągnie ich w innym kierunku, że nie mogą zaspokoić wszystkich, nie tracąc siebie. I wtedy Sandalfon przypomina: nie musisz być wszystkim dla wszystkich. Możesz być wieloma rzeczami, ale wciąż być sobą. Twoja dualność nie oznacza fragmentacji, oznacza integrację wszystkich części ciebie w jedną złożoną całość. Sandalfon uczy także równowagi, bo bliźnięta mogą tak bardzo zaangażować się w jedną rzecz, że zapominają o wszystkich innych. Mogą być tak pochłonięte nowym zainteresowaniem, że zaniedbują stare relacje. Mogą być tak skupione na pracy, że zapominają o zabawie. I Sandalfon łagodnie koryguje tę nierównowagę. Przypomina o tym, co zostało zaniedbane. Tworzy sytuacje, które zmuszają bliźnięta do powrotu do równowagi. Nie karze. Po prostu prowadzi z powrotem do centrum. Sandalfon chroni także zdolność bliźniąt do zabawy, bo bliźnięta są jednym z najbardziej zabawnych znaków. Kochają śmiech, żarty, lekkość. Nie biorą życia zbyt poważnie, bo wiedzą, że wszystko jest względne, że każda perspektywa jest tylko jedną z wielu. A w świecie, który jest często zbyt poważny, zbyt ciężki, zbyt ponury, ten dar jest nieoceniony. Bliźnięta przypominają nam, że życie może być zabawne, że nie musimy zawsze być tak poważni, że śmiech jest formą uzdrowienia. I Sandalfon chroni tego ducha. Przypomina bliźniętom, że ich lekkość nie jest powierzchownością, jest mądrością, że wiedzą coś, czego inni nie wiedzą, że życie jest zbyt krótkie, by nie cieszyć się nim. Ale życie bliźniąt to nie tylko komunikacja i adaptacja. Czasem życie wymaga wyborów, rzeczywistych, trudnych decyzji. I wtedy pojawia się trzeci anioł, Zadkiel, anioł miłosierdzia i mądrości. I dla bliźniąt, które często znajdują się na rozdrożach, niezdolne do wyboru między równie atrakcyjnymi opcjami, Zadkiel jest tym, który przynosi klarowność. Bo to jest najbardziej bolesne dla bliźniąt – wybór. Nie dlatego, że nie wiedzą, czego chcą, ale dlatego, że widzą wartość w każdej opcji. Widzą potencjał w każdej ścieżce. Rozumieją plusy i minusy wszystkiego. I to paraliżuje. Zadkiel nie przychodzi, by wybrać za nich, ale przychodzi, by dać im mądrość, by wybrać mądrze, by pokazać im, która ścieżka jest zgodna z ich prawdziwym ja, a która tylko wydaje się dobra na papierze. Zadkiel objawia się przez wewnętrzną wiedzę. Kiedy bliźnięta nagle po prostu wiedzą, co robić, pomimo wszystkich za i przeciw, to Zadkiel. Kiedy jedna opcja nagle czuje się właściwa, choć logicznie wszystkie wydawały się równe, to Zadkiel. Kiedy wybór, który wydawał się niemożliwy, nagle staje się oczywisty, to Zadkiel. Zadkiel uczy bliźnięta czegoś głębokiego, że nie każdy wybór ma być doskonały, że czasem muszą po prostu wybrać i zaufać, że znajdą sposób, by to zadziałało, że ich zdolność do adaptacji oznacza, że mogą sprawić, by prawie każda ścieżka zadziałała. To wyzwalające zrozumienie, bo bliźnięta często czują, że jeśli nie wybiorą idealnie, wszystko się rozpadnie. Ale Zadkiel pokazuje, nie ma idealnego wyboru. Jest tylko wybór, a potem tworzenie tego wyboru w coś pięknego poprzez swoje działania. Zadkiel chroni także przed żalem, bo bliźnięta mają tendencję do zastanawiania się, co by było gdyby. Wybierają jedną ścieżkę, a potem ciągle myślą o tej, której nie wybrały. Zastanawiają się, czy powinny były zrobić inaczej, czy pominęły coś ważnego. I Zadkiel łagodnie przypomina, nie możesz żyć w dwóch rzeczywistościach jednocześnie. Wybrałeś. Teraz żyj tym wyborem w pełni. Zaufaj, że jeśli to była zła decyzja, twoja zdolność do adaptacji pozwoli ci to zmienić. Zadkiel objawia się także przez wyrozumiałość. Dla siebie i innych. Bliźnięta mogą być bardzo krytyczne wobec siebie, gdy czują, że popełniły błąd. Analizują wszystko, co poszło nie tak. Winią się za niewiedzenie lepiej. Ale Zadkiel jest aniołem miłosierdzia. Przypomina bliźniętom, że każdy popełnia błędy. Że część bycia człowiekiem to uczenie się poprzez próby i błędy. Że ich wiele decyzji oznacza, że niektóre będą złe. I to jest w porządku. Zadkiel uczy przebaczenia. Najpierw sobie, a potem innym. Bo bliźnięta, które widzą wszystkie perspektywy, czasem mogą być zbyt wyrozumiałe dla innych, a zbyt surowe dla siebie. Zadkiel koryguje tę nierównowagę.
Zadkiel chroni także dar widzenia większego obrazu. Bliźnięta nie gubią się w detalach. Widzą wzory, połączenia, szerszy kontekst. I ta perspektywa pozwala im podejmować decyzje, które służą nie tylko im, ale wszystkim zaangażowanym. Zadkiel wzmacnia tę mądrość. Pomaga bliźniętom zaufać swojej zdolności do widzenia tego, czego inni nie widzą, do rozumienia niuansów, które są niewidzialne dla prostszych umysłów, do podejmowania złożonych decyzji z łatwością, która wydaje się niemożliwa. Są momenty w życiu bliźniąt, gdy muszą wybrać między tym, co znają, a tym, co nowe, między bezpieczeństwem a przygodą, między stabilnością a wzrostem. I te wybory są najtrudniejsze, bo każda strona ma tak wiele do zaoferowania. Zadkiel w tych momentach przypomina: jesteś bliźniakami, nie musisz wybierać tylko jednego. Możesz znaleźć sposób, by mieć oba. Możesz stworzyć życie, które ma zarówno bezpieczeństwo, jak i przygodę, zarówno stabilność, jak i wzrost. To wymaga kreatywności. Wymaga myślenia poza konwencjonalnymi opcjami. Ale bliźnięta mają to w sobie. Ich umysł jest na tyle elastyczny, by znaleźć trzecią drogę, której nikt inny nie widział. Zadkiel, Gabriel i Sandalfon razem prowadzą bliźnięta przez życie pełne wyborów, słów i nieskończonych możliwości. Gabriel daje głos, Sandalfon daje elastyczność, Zadkiel daje mądrość. Gabriel, Sandalfon i Zadkiel. Trzej aniołowie, którzy nigdy nie opuszczają bliźniąt. Nie przychodzą przypadkowo. Nie pojawiają się tylko w momentach kryzysu. Są tam cały czas. W każdym słowie, w każdej adaptacji, w każdym wyborze. Gabriel chroni dar komunikacji bliźniąt, by ich słowa mogły uzdrawiać, inspirować i łączyć. Sandalfon chroni ich dualną naturę, by mogli być wszystkim naraz bez gubienia siebie. Zadkiel chroni ich wybory, by mogli podejmować decyzje z mądrością i bez żalu. Razem tworzą niewidzialną sieć wsparcia wokół każdej duszy bliźniąt. I istnieje powód, dla którego ta ochrona jest tak dynamiczna. Bo bliźnięta nie przyszły na ten świat, by być statyczne. Przyszły, by być w ruchu, by łączyć, by komunikować, by pokazywać światu, że możliwe jest życie w wielu wymiarach jednocześnie. Ich ciekawość nie jest przypadkowa. To misja. Bliźnięta są tutaj, by przypominać światu, że życie nie musi być jednowymiarowe, że możemy być zainteresowani wieloma rzeczami, że możemy zawierać wielości, że prawda ma wiele twarzy. Ale taka misja wymaga ochrony, bo świat często nie rozumie bliźniąt. Nazywa je rozproszonym, powierzchownymi, niezdecydowanymi. Każe im wybrać jedną rzecz i trzymać się jej. I właśnie dlatego Gabriel, Sandalfon i Zadkiel nigdy nie odchodzą. Przypominają bliźniętom, kim naprawdę są.
Że ich wielość jest darem, że ich adaptacja jest siłą, że ich zdolność do widzenia wszystkich stron jest rzadką i cenną mądrością. Nic w życiu bliźniąt nie dzieje się bez powodu. Każda rozmowa prowadzi do nowego zrozumienia. Każda adaptacja prowadzi do głębszej elastyczności. Każdy wybór prowadzi do większej mądrości. Bliźnięta nie są tu, by być jak wszyscy inni. Są tu, by być sobą, ciekawskimi, komunikatywnymi, wielowymiarowymi. I ich trzej aniołowie chronią tę prawdę z nieustającym wsparciem. Jeśli jesteś bliźniakami, wiedz, nigdy nie jesteś sam. Nawet gdy świat każe ci się zdecydować, nawet gdy inni nie rozumieją twojej złożoności, nawet gdy czujesz się rozszarpany między tysiącem możliwości, Gabriel, Sandalfon i Zadkiel są przy tobie. Prowadzą twój umysł, chronią twoją naturę, wspierają twoje wybory. A jeśli kochasz kogoś spod znaku bliźniąt, teraz rozumiesz. Rozumiesz, dlaczego potrzebują wolności, dlaczego zmieniają się tak często, dlaczego są tak wiele naraz. To nie jest niestałość. To jest sposób, w jaki ich dusza działa. I jest genialny. Gabriel, anioł komunikacji i objawienia, który daje bliźniętom właściwe słowa we właściwym czasie. Sandalfon, anioł adaptacji i dualności, który przypomina im, że mogą być wszystkim naraz. Zadkiel, anioł mądrości i wyborów, który prowadzi ich przez nieskończone możliwości z jasnością. Ci trzej aniołowie są powodem, dla którego bliźnięta nigdy nie są naprawdę zagubione. Są powodem, dla którego nawet w chaosie myśli znajdują klarowność. Są powodem, dla którego słowa bliźniąt uzdrawiają. Ich adaptacja inspiruje, a ich wybory prowadzą do mądrości. Teraz wiesz. Wiesz, dlaczego twój umysł nigdy nie przestaje pracować. Wiesz, dlaczego potrafisz być w tylu miejscach naraz. Wiesz, dlaczego twoje słowa mają moc, której inni nie rozumieją. Jeśli to wideo poruszyło coś głębokiego w tobie, zostaw komentarz z imieniem anioła, który najbardziej rezonuje z twoją duszą. Zasubskrybuj, by nie przegapić kolejnych objawień. Udostępnij to komuś, kogo kochasz spod znaku bliźniąt, bo ta wiedza nie jest przypadkowa. Dotarła do ciebie dokładnie wtedy, gdy była potrzebna. Drogi bliźniaku, twoja wielość nie jest problemem. Twoja ciekawość nie jest wadą. Twoja zdolność do bycia wszędzie naraz jest darem, którego świat desperacko potrzebuje. Gabriel, Sandalfon i Zadkiel wiedzą to. Teraz ty też wiesz. Żyj tym.